Słuchajcie, nie wiem, dlaczego mi tak F P S-y skaczą. Nie wiem, czym to jest związane, no ale jakoś to się dzieje. Słuchajcie, jedziemy na ich spawn tam naprzeciwko. Nie ma to tamto. Najwyżej zginę, będę montować z kilku walk film. Nie wiem, co się zmieniło, że teraz jak przechodzę w celownik, to mam skok chwilowy. Może to jest wina moich sterowników, które dzisiaj update'owałem. Może nie będę zwalał na gaijin. Słuchajcie, jakiś czas temu tak sobie dla testów sprawdzałem, jak wygląda ta gra troszeczkę z uboższymi ustawieniami. Może nagram wam też taki jeden filmik. Muszę wam powiedzieć, że moje odczucia są mało fajne, bo mam wrażenie, że osoby z gorszym komputerem po prostu będą mieć przewagę, będą więcej widzieć na polu bitwy. Oho, zostałem podpalony. Użyłem gaśnicy. Jak widzicie, zgasłem. A, ale jedna mi spadła. Miałem dwie, mam jedną. Okej. Czyli to teoretycznie działa. Natomiast zastanawiam się tak naprawdę... O, tu mnie przestrzelił. Ho, ho, ho! Słuchajcie. Wydaje mi się, że troszeczkę chyba naprawili ten damage model. A jak w poprzedniej walce dostałem dużej odległości zone-shotowany przez sztuga z długolufą, siedemdziesiątką piątką. Jest to pokrzepiające po tym, co się ostatnio działo. Natomiast może nie będę już się tak e, na to wszystko napalał, bo... O, podpaliłem go? Jak ja to zrobiłem? Znaczy tak naprawdę wybiłem mu załogę. Chociaż się palił. Chyba też amunicja mu wybuchła. Okej, ładowniczy. Jeżeli mnie nie zone-shotuje, to mamy przewagę. Okej.
Że wydaje mi się, że i tak powinien albo on zginąć po tym pierwszym strzale, albo ja po jego. Na takich odległościach. Wydaje mi się to logiczne. Nie mogę się naprawić póki co. Jedzie mini troll. Nie ma tam nikogo. Słuchajcie, no co się dzieje z tym opuszczeniem tej wieży momentami, to ja nie wiem. Podpalony. Myślałem, że w bak dostanie. Kawuk go chyba ściągnął. Ładnie. Słuchajcie, to jest troszeczkę niedopracowane. Tak mi się wydaje, że to jest chyba bug. Musiał to sprawdzić, że jak mamy lufę, pod, podjedziemy pod jakiś kamień albo coś tak, że tak powiem, bujnie nam troszeczkę tym czołgiem góra-dół, to ta lufa potem bardzo powoli opada. Ona nie chodzi jakoś szybko. Słuchajcie, to jest piękne w tej grze, że ja czuję ogromną różnicę w tej chwili w tym, jak się czołg steruje, jak, jak jedzie. Wy to tylko widzicie. Nie możecie tego poczuć, poczujecie to kiedyś pewnie, jak będziecie grać. No słuchajcie, robi to diametralną różnicę, czy mamy uszkodzoną gąsienicę, czy nie. W trybie realistycznym zwłaszcza, bo to też ma miejsce w arcade'zie. Natomiast w trybie realistycznym robi ogromną różnicę. Co tam mamy? Nie trafiłem. Kamień. Kierowca przeżył?
I mnie też chrapanie Płomyka pomaga zasnąć.
Okej. On nam zabrał tamtego. To my zabierzemy mu tego. Słuchajcie, te zniszczenia naprawdę, naprawdę um, robią ogromną różnicę. Bardzo chciałbym spróbować tego na trybie symulacyjnym. Mam nadzieję, że go włączą. W tej chwili jest wyłączony.
No i skończyła się. No, typowy Rosjanin. Nie potrafił przeżyć tego, że zrobię więcej niż on. Dobra, nawet nie mieć, powinien mieć jednego killa. Tylko wszystkim tak powinno być. No to tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że uda mi się trafić na dżunglę. Chciałbym wam powiedzieć, że dużo fajniej by się grało, gdyby był ciekawszy spotting. Moim zdaniem właśnie spotting, dobry system zniszczeń ma... O właśnie, coś czego wam jeszcze nie pokazywałem, to też zostało dodane. Powoli dodaję obiekty, które można niszczyć, zobaczcie. No, spektakularne to nie jest. Można też zniszczyć tą budkę. Jest to jakiś, słuchajcie, krok do przodu. Co chcesz, Tomanku? Chcesz piciu? To już ci robię, poczekaj. Słuchajcie, ten spotting i tak naprawdę system zniszczeń moim zdaniem ma największą, największy wpływ na to, jak gra będzie wyglądać.
No co, chciałbyś się przejechać? No cóż, do ciężarówki musi wsiąść.
Okej. Jeden zdjęty.
Braciszku?
Mocno go uszkodziliśmy. Troszkę się schowamy. Utrudnimy celowanie.
Halo, halo, kochani! Łowca jest! Jedziemy nad staw! Odwiedzimy pana żabę!
Słuchajcie, widzę już różnicę pomiędzy czołgiem, który już jest troszeczkę wyekspiony, a który nie. Tak jak zawsze mówiłem, nie wiem, jak to wygląda historycznie, jak to powinno być historycznie. Natomiast ewidentnie mi się o dziecku myślotechnicznym gra lepiej. Nie trafiłem do końca w tą wieżę. Okej.
Kurczę, zwiał nam. Zostawiam się tam. Nade mną jest, ja to widzę na minimapie, nie będziecie widzieć. Jest czołg przeciwnika, natomiast jeszcze jest dwóch moich, więc mam nadzieję, że nie dostanę buły. Słuchajcie, testowałem troszeczkę z innym programem do nagrywania, ponieważ po prostu ten program, którego używam, to jest program dodany do sterowników GeForce'a. Bez względu na to, jak ustawiam głośność w momencie, kiedy nagrywam mikrofon, wszystko jest ściszane, w sensie odgłosy czołgów i tak dalej. Ten się spalił chyba. O jest, myślałem, że mną bujnie. Słuchajcie, po prostu wycisza. Wycisza. Jest troszeczkę ciszej i w momencie, kiedy odszumiam to nagranie dźwiękowe, no, nie słychać czołgów. Po prostu nie słychać. Zniszczymy sobie to. Yeah, ale jestem super. Już, Tymonku, już idę ci dać to picie, sekundkę. Więc będę testował nowy program, natomiast różnica jest taka, że ten nowy program strasznie, strasznie ciężkie robi te filmy. Ważą trzy razy więcej niż te nagrywane tym programem, tym Shadowplayem, którym robię to w tej chwili. Będę, będę sobie kombinował w najbliższym czasie nowe dyski. No i po prostu wtedy będę miał miejsce na to, żeby móc nagrywać tym drugim programem. I chciałbym też porównać, jak to się będzie sprawować z ewentualną wielkością filmów po obróbce. No i w razie czego, no niestety będziecie musieli chyba przeżyć to, że nie ma tego, tego dźwięku. Kurczę, no to powinien być gdzieś ten punkt. Gdzie ja jestem na tej minimapie, bo ja się nie widzę. Chyba wyjechałem. O, tak, tu jest, już się widzę z powrotem. Chyba tu gdzieś jest punkt B. Nie jest oznaczony. O, jest. Dobra. I tak wszyscy przeciwnicy zginęli.
Więc tak jak mówię, chciałbym, chciałbym potestować ten program. Także wtedy uda mi się uzyskać taką jakość, jaka będzie fajna, jaką bym chciał. Będą wszystkie dźwięki, odgłosy. Wszyscy będą zadowoleni. To tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was. Jak widzicie, udało mi się w końcu wyekspić S U. Chyba mnie nawet na nie stać. Postaramy się wam nagrać troszeczkę ten pojazd.